Arena, ale ktoś zajeba, więc jebać. Kurwa, ile można czekać, ja pierdolę.
Witamy na leśnym księżycu zniszczenia. Co oprócz liści będzie spadało z drzew? Zobaczymy.
Na pałę? Na pałę. Na pałę. Za szmatę i wypieprzasz.
Porażonko, jebonko. Ojej, ojej, śranaki, ojej.
Ty puszczasz.
Oczywiście Łukasz co robi? Push.
O, przyszła się śmata. Siadzią byście chciała, no na pewno.
Poległ na skutek ataku złoczyńcy.
Pierdalasz.
<laughs> Kurwa, gdzie ona jest? O, jak ucieka se, ojej, ojej, ojej.
Daj mi kurwa.
Boże, jak ta gra jest głośno, ciszej tam.
Kurwa mać. Majtriczek, ojej, nie pytaj.
Lol.
Sranaki tu gdzieś był.
trzydzieści pięć zero czy nie, nie da radę?
Może da radę, nie wiem jak ten nasz jeden tamten. Czy on przeżyje, czy co on robi, kurwa tam.
O, biegnie sobie.
No nie, no kurna.
Co się stało?
A zrzucił mnie na dół.
No fajne kurwa zdolności!
No, maj.
Unlocking the power! <laughs>
Mańczyk, bu.
Jak się boi, ojej.
Kurwa, ile H P mam?
Za dużo.
Za dużo, właśnie.
<laughs> Kurwa, Palpatine balansem dosłownie, kurwa, jak na to patrzę. Gdzie ten ściera jebana, kurwa, jeszcze żyjąca? O, już nie żyjąca. Orej! Eee. Sializia na pale, <laughs> ja pierdolę. No kurwa.
No już stek, no co za debil któryś.
A, no ten debil.
No.
Mam zero. Myk, fajne zdolności, najlepsze zdolności, kurwa. Łukasz na pały! Gdzie on jest? Oho, a P jeszcze stanął w powietrzu.
Nie, nie baw, nie baw się we Franka. Proszę cię.
Co?
Nie rób dźwięk, dźwięków ala.
<laughs> Ja pierdolę. Gdzie ten ściek? Eee, pójdź, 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 ojej, ojej, na pale. Ja pierdolę, dał mi pusza i zdech. Sranaki. Fajne zdolności, kurwa. Moje nie zadziała, bo nie. Eee.
Gdzie jest Sranaki?
Przede mną są te dwa ciule jebane.
Reseta. O, żaba, siema.
Ja mam staminy w ogóle nie zmienia ten zestaw.
Puszyk.
Co mnie puszło, kurwa, jak niby?
Podeszłem do niego, walnąłem mu pusza i uciekłem.
Ja pierdolę.
Podeszłem do niego, walnąłem mu pusza i poszedłem sobie w pizdu.
Odszedłem, Polaku.
Puścik, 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 Łukasz, kurwa, puścik.
Poszedłem. Poszłem.
Ja pierdolę.
A, ja nie trafiłem.
Lol.
Co za debil.
Puścik, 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 puścik.
Za chujowy generał Mahoraga.
<laughs> O kurwa. Zjebałem się.
I daszowałem się z powrotem na... O, zostałem pusza.
Brawo.
Ale zdaszowałem się, walnąłem tego dasha, jeszcze jednego i się poleciałem nad platformą jakby. Spieprza mnie to.
Fajnie, że Anakin dostał tym w plecy i nic się nie stało, nie kurwa.
O, a wiesz, a wiesz coś?
<laughs> O Łukasz, pushman, push, oj, puść. Kurwa, wszedłem tu po to, żeby się zjebać na dół. <laughs> Super.
Ja myślę, że Pushmanowi trzeba sprzedać pusza.
Tak.
Tam spadł. Czemu go nikt nie złapało?
Bo nie umiesz grać.
No kurwa, ma i znowu na dół! Ja pierdolę, kurwa! A!
Mhm.
Ja nie muszę wchodzić, żeby cię kurwa porazić, jebańcu. Pierdolę. No jak to mnie sięgło, kurwa, że... Aha. <laughs> A nie wskoczę chyba stąd.
Cały czas ten debil zdycha, no nie wierzę.
Ja pierdolę.
Aha, nie zapał ją, bo nie, po co?
Zajebiście, mój ośmioletni brat oznacza mnie piętnaście razy.
Bardzo dobrze. I tak za mało.
Ojej.
No dzięki, kurwa, Anakin.
Łukasz, Pushman! Gdzie on kurwa jest? Pushman, hehe.
Kurwa, wziął S A jeden, ja pierniczę, nie miał co robić.
Lol.
No goście, czemu uciekacie, jest was dwóch, a ja mam trzysta H P, ja pierniczę, co za downy.
Jak ucieka, ojej. No jest ciotą. No kurwa, sam się teraz jeba, ja pierdolę, kurwa. O, mister Pushman, a.
Wypierdalasz. Gdzie on poleciał? A on se wylądował.
No aha! Kurwa mać. Rzek.
To niezła czwórka, Anakin.
<laughs>
O, ej, żyje.
No, Pushman, kurwa Pushman. Ja pierdolę Pushman.
<laughs> Ja nie wierzę po prostu w tą postać.
<laughs>
Help? Chyba? Albo nie?
Czekaj, bo, bo ja, ja mam problem z jodą. Przeżył czy
Ja
A nie, w
nie?
podpierdolić muszę, bo się uduszę jest.
sumie, w sumie wygram.
Eee, na pałę, kurwa, głupia pipo. <laughs>
No S. Jezu, to się nawet nie da zdechnąć normalnie.
Czy ktoś z nas zdech z naszej trójki?
Nie, no imagine,
Nie.
No to...
jak?
<laughs>
Nawet, na, nawet, nawet próbowałem raz, miałem dwieście H P chyba, ale
Jakim cudem?
Bo nawet mi H P nie spada, kurwa, nie?
nie wyszło.
Tak oni są potężni.
Ja miałem raz dwieście H P, ale nic to nie dało w sumie.
Idzie Pushman, kurwa, Pushman, push, push, pusik, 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 pusik.
I, i co to, i, i, no nie, no spadłem na dół znowu, no nie wierzę.
O, wyjebał pusza.
Ale to by nic nie dało, to nie dałoby nic.
To nie dałoby nic. Nie było, i nie ma ryzyka praktycznie, nie ma ryzyka.
Palewy się fisi. O, wyjebał, ojej, ojej.
Cicho!
Na razie znowu sam zjebałem, ta jest. Standard zachowany.
Jezu, patrz to. A.
O, <laughs> o, żabeł, Judę.
Lol.
Builder ciao, builder ciao, builder ciao.
Panie marszałku, pan łamie konstytucję. Konstytucja jest łamana, kurwa, jak twoja stara.
<laughs>
<laughs> Ja pierdolę, jaka by twojej starej, kurwa. O,
Oglądałem dzisiaj znowu jakąś kompilację spierdolenia. Ten. Coś pięknego.
o kurwa. Uuu. Mi się to zbagowało, czy co on robi?
Kto tam gada w tle, kurwa, czyjaś matka?
No. Pusik, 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 pusik. Wow.
Kto tam gada w tle? U kogo? U, u, u
Moja mamuśka.
U niego, no kurwa, u kogo?
I co chce?
No co, no kurwa, tangę, a co może chcieć?
No.
No ja pierdolę, wszedłem tu przed chwilą. Kurwa mać. <clears throat>
Zapytaj się, czy, czy lubi bukaki.
Tak, tak, to, to jest kurwa tak.
<laughs>
To jest najlepsze.
Może nie, może nie wie, co to jest. Miejmy nadzieję, że nie wie, co to jest. No przecież mnie pojebie.
<laughs> O, to jest.
Ej, autentycznie, oni grają bardziej na puszek niż my kiedykolwiek chyba.
No tak, ale, ale na tej mapie, kurwa, to nie ma sensu w ogóle.
Właśnie to jest bez sensu, no zupełnie nie ma sensu. To by nie grałoby nic.
O.
Push, push, push. A, kurwa, spadłem.
Mam cię, kurwo.
O! Zajebiście. Pusik, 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 na pałę.
Co? Na ósmą pięćdziesiąt.
<laughs> Fajnie.
O nie, jest. No pół.
Gdzie ten cieć?
Ojciec, zgadałem z ojcem i zginąłem.
Zajebiście, nie możesz gadać z ojcem.
Tak to już, tak to już bywa. Jak gadasz z ojcem, to giniesz, <laughs> kurwa.
<laughs>
O.
Ojej.
No nie wierzę, ile mu zostało H P? Nic, dobra, tak.
Niewiele, zero tęcz. Praktycznie nie ma ryzyka.
W ogóle jaki wuder ma, jaki wuder ma doskoki czasami z dupy, ja nie wierzę, nie wiem skąd.
Tak, no. Albo te obrażenia z dupy podwójne. No kurwa mać!
O, leci.
Ja pierdolę! <laughs>
Wypierdalaj tą żabą, kurwa, cioto.
Ja pierdolę. I ten kurwa tylko przyciągnięcie i se pójdzie w chuj. No to jest kurwa... Ja pierdolę, jaki kurwa Pokémon jebany. To jest kurwa nie, po prostu... No przyciągnij tak, dzięki. Zejdź do mnie, Anakin. Anakin, gdzie idziesz? Anakin. Kurwa, jaki chuj jebany. Wow. Pizdę se ściel.
Co? Powiedziałem, że mu kupię coś dobrego, a potem, po, potem chcia, chciałem z nim iść i powiedział, że on nie idzie.
Kasa.
No to...
Pusik, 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 pusik. Kurwa, ja pierdolę. Granie Palpatine to jest symulator dostawania puszy i latania, kurwa. To jest ja pierdolę.
Może ten ze czwórkę odpalił. Tylko, tylko na mnie, to świetny pomysł.
Bo kurwa push! Ja pierdolę push, kurwa. Eee. Kurwa, jaki żyk.
Da się wejść na A T A T od tyłu?
Chyba nie, nie wiem.
A ja wejdę. Czy nie wejdę?
Ukakę.
O, wszedłem, lol. Czy jednak się da? O, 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 co?
No kurwa mać, ty frajerze jebany, kurwa, ja pierdolę, weź go zajeb, kurwa.
Puść.
Ty kurwa cioto pierdolę, no wypierdolę, kurwa, zdychaj, kurwa, śmieciu. Ja pierdolę, kurwa, push, push, kurwa, push. Push. <laughs>
Jezu, jebana żaba, gdzie ta żaba jest? Spadła?
Co nami coś jest?
Nice cheater.
Firebacka.
To jest cheater niby, według nich, bo ja nie wiem.
Ich stara chyba, kurwa, nie wiem. No spierdalaj ty puciaku jebani.
Puść!
Fryki.
Briki briki! Bućka bas. Bućka bas, bućka bas, kolbasior, bućka bas.
O, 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 o. Zajebiście, ciasno.
Bućka bas, bućka bas, bućka bas, kolbasior, bućka bas, bućka bas, bućka bas, bućka bas, bas, bućka bas.
Jeszcze ja go potem pod...
Kolbasior, kolbasior. No skąd?
Kurwa, pushman!
A, tam z dołu.
Dwa pushmeny koło mnie. Wow.
Gdzie?
Przede mną, do góry. O, idzie żoba. Heee. Banan żopu?
Bućka bas, bućka bas, bućka bas, kolbasior. Ten na Aiden na górę wszedł, ja pierniczę.
Podszedłem do czy... Pod...
Świetny pomysł dał mnie.
I on dostaje wpierdol już od nich dwóch, nie?
Pod...
Tak generalnie.
Podszedłem do Chewbakki na włączonym mieczyku, dałem mu pusa i uciekłem.
Pusik, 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 pusik. Kurwa mać.
Zajebiście.
Ten kurna taki toksik bardziej niż my.
<laughs> Ty co pisze? Kurwa. Ja pierdolę, nie to, że dostałem srotny wpierdol, tylko on się wypierdala, kurwa. Zajebiście.
Oj, Chipsas, nie, nie życzę ci kurwa szczęścia, no właśnie.
Hm.
Chciałem podejść do niego i dać mu pusza.
To zauważyłem, ale kurwa coś, coś się nie pykło chyba.
Ml.
<laughs> Gdzie oni się skitrali?
Desant z kosmosu!
Tak czuję, że zdechniesz coś.
Nie no, weź. Ja, mimo że rzadko kiedy gram z Palpatinem, kurwa, to jest bez przesady. Nie obrażaj aż tak.
Bo Wudę jest słaby po prostu, tak?
Powiedział, kurwa, ja pierdolę. Które masz miejsce w tabeli?
Budaj ty nobie.
O, ostatnie, ojej. Kurwa, mam pierwsze?
Budaj ty nobie.
Naprawdę? Ja pierdolę.
Dobra.
Budaj ty nobie.
To się dziwo, o dziwo przegrałem z trzema naraz.
Mm.
Jak nie ja.
Budaj ty nobie.
Łódka jabłko. Ty się wczoraj wyjebałeś za zero, kurwa, przy wygranym meczu.
Plazma, biorę plazmę.
Ja pierdolę.
Tak jak ja nieraz. Spadłem. I chuj.
<laughs> Ale on to zrobił, kurwa, w najgłupszy sposób. Nie, że się zjeba z mapy, tylko dał się zastrzelić, kurwa, trzy hity od Hana.
A siedzą tam na górze we trzech, tak?
Gdzie, w środku, czy gdzie?
Tak, tak.
No to co, no to wbijamy, tak? Znaczy ja to może niekoniecznie, ale... Jeden kill został, więc jebać. Ja pierdolę, plazma? Pojebany jakiś. Pójść, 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 pójść! <laughs> Ojej.
Hehe, kulka zabiła.
Bru.
Ty kurwo, ile punktów?
<laughs> Bruf.
No szykuję, tak?
Cheat bro, cheat.
Bukake.
Kupiłem sobie kurna orzeszki elegancko. Opierdolę je.